Wisła Kraków to historia 13 mistrzostw i 4 pucharów Polski.
Na lewej nodze Boguski, bezkarnie rozgrywa Wisła, Marcelo, 1-0.
Ludzie wstają z miejsc, bo teraz ożywiają nadzieję, proszę Państwa.
Fety na krakowskim rynku zapamiętam do końca życia.
To historia wielkich meczów z Malmö, Schalke, z Parmą.
Za moment będzie Żurawski, strzela i gol! Schalke, Wisła prowadzi, Maciej Żurawski.
To były niesamowite pojedynki.
Gol! Gol 1-1!
To historia piłkarskich legend Henryka Reymana, Kazimierza Kmiecika czy Radka Sobolewskiego.
Radek to był największy twardziel, z jakim grałem.
To historia walki o Ligę Mistrzów.
Sobolewski potrafi uderzyć! Tak! Tak, uderzył! No teraz się role odmieniły!
Jeden raz w historii. Hymn Ligi Mistrzów. Tego nie da się zapomnieć.
To historia wielkich marzeń, za które przyszło zapłacić nam wysoką cenę.
Rozegranie tutaj z Triczkowskim, niebezpiecznie, Triczkowski jeszcze odegrał, szansa! Niestety, niestety Ailton!
Straconą bramkę za Apoelem odczuwamy do dzisiaj.
Strzał! Gol! 2-1! Jagiellonia wychodzi na prowadzenie!
Jak sobie wymarzyła teraz szansa dla Śląska, Grajciar do Picha. Jeszcze będzie okazja, Pich strzela i piłka wpada do bramki. Ma patent na drużynę Wisły.
Wygranie tego meczu zmieniłoby naszą sytuację w fazie finałowej ubiegłorocznych rozgrywek.
Mimo goryczy tamtych chwil, Wisła Kraków to historia, która nie pozwala na przeciętność.
Wisła Kraków to moja historia.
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 Wisła Kraków
to moja historia.
Wisła Kraków to moja historia.
Wisła Kraków
to moja historia.
Wisła Kraków
to moja historia.
Wisła Kraków to moja historia.